Powiem ci szczerze, że to jest farmazon lub, jak wolisz łagodniej, fałszywa dychotomia. Milczenie nie było żadną rzymską normą w procesach karnych. Oskarżeni zazwyczaj bronili się, by uniknąć kary. Jezus milczy i nic nie odpowiada poza dialogiem z Piłatem. Chcesz przykładów z antyku? Bardzo proszę, zaraz podam, bo ty zakładasz, że Jezus się nie bronił, bo był fanatycznym stoikiem. No oczywiście takim był stoikiem, że kilka miesięcy wcześniej uplótł bicz i wysmagał w nim kupców w świątyni. To był stoicyzm, faktycznie. Ale konkrety. Czy znasz Sokratesa? To wprawdzie V wiek przed naszą erą, ale był przecież wpływowy na Rzym. Co robił, gdy go oskarżali Ateńczycy? No miał bardzo długą mowę obrończą, czyli mówił. Apostoł Paweł. Oczywiście już w Rzymie, ale bronił się przed Faustem i Agryppą. Oskarżeni zazwyczaj protestowali lub błagali lub argumentowali swoją niewinność. Na tym polegały te procesy. Na tym polegał w ogóle proces. Stoicy nie zakazywali obrony. Poczytaj sobie Senekę, Trazaja z Rodos. Milczenie było właśnie rzadkie, zupełnie co innego niż gadasz. Stoicyzm nie polegał na milczeniu. Jezus natomiast milczy, gdy trzeba, ale smaga batem, gdy należy. Twój argument absolutnie nietrafiony. Zrzucam go i dziwię się, że go podałeś.